W tym ćwiczeniu będziemy wzmacniać mięśnie pośladkowe, zwłaszcza mięsień średni i mniejszy, które są tutaj po bokach naszych pośladków. Idziemy do pozycji 90-90, ale leżąc na boku i chcemy sobie ustawić kręgosłup w ten sposób, że głowa, klatka piersiowa i miednica są w jednej prostej linii, tak? Czyli wasz kręgosłup będzie prosty, nie powinien się wyginać w dół, tak? Głowę umieszczamy sobie na poduszce albo najlepiej na wałku, albo na jakimś bloku. I teraz kolana wysuwamy do przodu, czyli to jest pozycja 90-90, kąt prosty w kolanie, kąt prosty w biodrze. I w tej pozycji nasza miednica będzie nam się przesuwać tutaj do góry, tutaj z boku klatka piersiowa będzie opadać w dół i będzie nam kręgosłup się wyginał w dół. My chcemy prosty kręgosłup, tak? Czyli ustawiam sobie lewy bark, czyli ten dolny bark w linii z moim górnym barkiem, tak? Moja miednica, odsuwam ją lekko w dół, tak żeby lewa strona miednicy z prawą stroną miednicy była w prostej linii, tak? Czyli tutaj moja prawa strona jest uniesiona, ja chcę, żeby ona była w linii z moją dolną miednicą, tak? Uwaga też na przesunięcie do tyłu, tak? Czyli nie chcemy otwierać klatki piersiowej i miednicy do tyłu. Chcemy, żeby ona była ustawiona w pozycji prostej, skierowanej do przodu. Także sprawdźcie, co się dzieje z kolanami. Można sobie włożyć coś pod kolana tutaj, przysunąć, tak, żeby prawe kolano, czyli moje górne kolano było w linii z lewym kolanem, tak? To samo z rękami, tak? Ta prawa ręka nie powinna być dalej niż ta lewa ręka, tak? Muszą być w tej samej linii, wtedy będzie ten prawy bark w linii z lewym barkiem. I teraz prostujemy sobie prawą nogę, tą górną nogę, napinamy, tak, czyli zginamy stopę, napinamy tą nogę, nie za mocno, tak, tylko chcę czuć, żeby mięśnie w całej mojej nodze zaczęły troszeczkę pracować. Uwaga, nie idziemy z tą nogą za daleko, bo wtedy będziemy znowu wypinać klatkę piersiową do góry i uginać dolne plecy. Tego nie chcemy. Chcemy, żeby miednica była cały czas lekko podwinięta i idę tyle do tyłu, że czuję, że jak pójdę dalej, to moja miednica pójdzie do przodu przechylenia, tak? Czyli to jest moje ustawienie. Teraz kładę sobie prawą rękę na biodrze i odsuwam jeszcze bardziej to prawe biodro od mojej klatki piersiowej.
Teraz podnoszę nogę do góry i szukam napięcia w mięśniu pośladkowym, średnim i małym, tak? Czyli to jest bok pośladka, zaraz za tą linią tutaj, jak macie tą szew w spodniach, zaraz za tym szwem z tyłu będziemy mieć mięsień średni i mniejszy pośladka. I trzymamy to napięcie, trzymamy, trzymamy, trzymamy. Stopa powinna być skierowana do przodu. <clears throat> Jeśli obrócicie stopę do góry, to automatycznie nasze zginacze bioder przejmą pracę, tak? Nie nasze pośladki. Czyli stopa skierowana do przodu, noga jest ustawiona bokiem do góry, tak? I trzymamy to napięcie. Nie chcemy, żeby miednica się unosiła razem z nogą, tak? Czyli miednica jest ustabilizowana, podnoszę nogę, trzymam 20-30 sekund i wracam. Można sobie wrócić tutaj, troszkę pomasować pośladek i robimy jeszcze raz. Powtórzcie sobie od 6 do 8 razy na prawej stronie, później na lewej stronie i później jeszcze raz można powtórzyć to samo ćwiczenie, tak? Na prawej i na lewej stronie.